Cześć, dzisiaj pokażę Wam kolejną aplikację, tym razem będzie to Solid Explorer. Solid Explorer to dość rozbudowane narzędzie do zarządzania pamięcią urządzeń z Androidem, czyli w skrócie manager zadań. Od innych aplikacji tego typu wyróżnia go jednak układ w trybie poziomym. Dzieli on bowiem widok na dwa niezależne od siebie okna. W każdym z nich możemy przeglądać inne lokalizacje, by później sprawnie między nimi i przenosić pliki. Widok możemy też dowolnie przybliżać i oddalać za pomocą uszczypnięć, a do tego możemy wybrać jedną z dwóch gotowych skórek, czarnej lub białej, lub własny zestaw kolorów. Pliki skopiujemy na kilka sposobów, na przykład przytrzymując jego ikonkę i przenosząc na drugi ekran, bądź też przytrzymując palec na jego nazwie, by wywołać menu kontekstowe. Za pomocą zaznaczania możemy masowo przenieść kilka plików, co na pewno oszczędzi czas w przypadku ich większej liczby. W menu z prawej strony możemy między innymi szybko przejść do potrzebnych lokalizacji lub zakładek, skonfigurować widok, połączyć się z F T P lub chmurą i wykonać wszystkie operacje na plikach, takie jak wytnij, kopiuj, wklej, zaznacz czy usuń. Solid Explorer to może niezbyt porywająca aplikacja, ale na pewno dobrze spełniająca swoje zadanie. Jeśli więc uważacie, że zwykłe menadżery to za mało, musicie sprawdzić Solid Explorera.